Wielkie miasto czy nieduża wieś?
No puść mnie, ty głąbie!
Wyzwania czekają wszędzie.
My się znamy, niestety.
A no to świetnie. Oskar będzie u nas pracował.
Intrygi.
To jest człowiek, który nasłał na ciebie konecką.
Romanse.
Nigdy o tobie nie zapomniałam, wiesz?
Po prostu mnie zobaczyłaś i wróciły wspomnienia.
Życiowe wybory.
To jest oszukiwanie ludzi, no nie można tak.
A co można? Nie masz mi prawa mówić, co mogę robić, a czego nie.
Ja się ciebie boję.
I odrobina humoru.
Z tym kostiumem jest nie tak, on jest jakiś źle uszyty czy co?
Przytuliłaś parę kilogramów, za bardzo dogadzasz Sewerynowi.
Jeden z najpopularniejszych polskich seriali.
Cię kocha.
Ja go wyrzuciłam z domu.
Wróci, jeśli go o to poprosisz.
Pierwsza miłość. Od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć czasu środkowoeuropejskiego i o dwudziestej dwadzieścia czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One. W życiu przyjaciółek szykują się duże zmiany.
Dobrze, że nie bierzesz ślubu kościelnego, bo ksiądz nie mógłby się skupić.
Będę pani nowym sąsiadem, Artur Orawski.
Wierzysz w zrządzenie losu?
W słowniku finansisty nie ma takiego pojęcia.
A w twoim?
Wpadła pani na letnisko i chce nas pouczać, jak żyć.
My z mężem jesteśmy prawnikami. Myślę, że moglibyśmy pomóc tej społeczności.
Los wystawi je na ciężkie próby.
Jasiek chce mi zabrać Krzysia, chce rozdzielić rodzeństwo.
A może byłoby lepiej, gdyby chłopcy byli razem u Jaśka?
Swoich synów nie pozwolę sobie zabrać.
Odebrałam wyniki badań, że bardzo prawdopodobne, że nie będę mogła mieć więcej dzieci.
Idź do cioci i wujka. No, przysięgam, że Klara się nigdy na nas nie zawiedzie.
Ale mnie nikomu nie oddasz.
Kocham cię bardzo.
Przyjaciółki w piątek o siedemnastej czterdzieści pięć czasu środkowoeuropejskiego i o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One.